Zbuduję to Babilon nas. Se pali has, na chuj się pchas. Bagieta zamki wyjebała ratata. Stój, bo strzelam, gleba cwela zgryzie piach. Zbuduję to Babilon nas. Se pali has, na chuj się pchas. Bagieta zamki wyjebała ratata. Stój, bo strzelam, gleba cwela zgryzie piach. Wyjść nad morze brzegiem fal, niech mnie niesie wiatr. Ściga Interpol, w radiu znowu on. Idę z nią na hol, nie na smyczy, choć to hol. Troszkę dusi ją moja dłoń. Jebnąć prochy w jeden dzień, spalić paczkę albo pięć, jej. Wiem to, jak bardzo chcesz zapalić ze mną też. Za duże kroki stawiam, nie mogę potykać się. Ciągnę z rury fiolet jazz, ona ciągnie też. <laughs> Ja pierdolę. Każda suka mówi ble, że to fuj, ona nie chce. Wezmę na bok, nauczę cię rzucać mięsem. Wrócę w chatę, napiszę o tym piosenkę. Masz mnie we krwi, na bluzie to jest piękne. Zbuduję to Babilon nas. Se pali has, na chuj się pchas. Bagieta zamki wyjebała ratata. Stój, bo strzelam, gleba cwela zgryzie piach. Zbuduję to Babilon nas. Se pali has, na chuj się pchas. Bagieta zamki wyjebała ratata. Stój, bo strzelam, gleba cwela zgryzie piach. Ej, bubu, palić, jebać psy i kary. Latają i kary, ludzie pustej wiary. Wejdą na szczyt, by zaraz się rozjebać o skały. Widziałem świat duży, widziałem świat mały. Widziałem, jak bify ciężkie się łączyły w pary. Mam na prawej dłoni szramy, jestem pojebany, money talk. Puszczę jak zgarnę platynę razy trzy. Chuj ci w dupę, jak nie wierzysz we mnie, kapiszy. Nie komprendę moje zasady, to ja i wszyscy. Przez pieniążki mam znajomych nasrane jak pryszczy. Jestem Alan, dobrze wkładam i nie donoszę policji. Wziąłem cały shit na bary, by zioma wyczyścić. Zbuduję to Babilon nas. Se pali has, na chuj się pchas. Bagieta zamki wyjebała ratata. Stój, bo strzelam, gleba cwela zgryzie piach.
Back.